We go
Korzystamy.
again. Mordasiewicz jeszcze wywalczył. Zobaczmy Antkowiak, czy skończy Antkowiak?
Gol! Mamy jeden do zera.
Gol! Hubert Antkowiak.
A jednak szybkie otwarcie. piętnasta minuta meczu i Antkowiak obejmuje prowadzenie.
E, duże zagęszczenie w polu karnym L K S-u. Wychodzi tam kapitan Pilicy.
I będzie szansa na kontrę.
Spróbował zagrywać głową, ale będzie kontra. Jest Owczarek, pokazuje się tam Mordasiewicz. Znalazł Mordasiewicz Owczarek z lewą stroną Skowronek. Skowronek. No i musiał tutaj troszeczkę zwolnić, ale dalej piłka w posiadaniu L K S-u. Jeszcze zgranie Antkowiak. I Antkowiak dobija gol! I dwa do zera.
Ależ taka sytuacja kuriozalna lek lekko, ale Antkowiak już y, druga bramka.
Kap, e... I gol! Mamy bramkę! Wiktor Walczak. No i to Wik...
Druga bramka w sezonie.
No i to Wiktor Walczak ym, powoduje, że wychodzimy na dodatni bilans bramkowy.